Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojej weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałam, że z mojego weźmie i wam objawi.
W uroczystość Trójcy Świętej, której tajemnica wyrażona jest tajemnicą głębokiej jedności i miłości osób, a w sztuce wyrażona przepiękną ikoną Rublowa czy średniowiecznym wystrojem świątyni w Paderborn, mówi ta tajemnica Trójcy Świętej o jednym: z mojego weźmie i wam objawi. Słowa z Ewangelii Jana mówią o tym też, w jaki sposób osoby tworzące rodzinę, a więc tworzące małe trójce, powiększone o ilość dzieci, powinny sobie wzajemnie okazywać miłość. Powinny z jednej strony zachować swoją wzajemną autonomię, ale też powinny mieć prawo do tego, żeby z mojego wziąć, to znaczy z tego dorobku mojego osobistego. Wychowanie dzieci właśnie w ten sposób, żeby z jednej strony szanowały to, co należy do drugiej osoby, a z drugiej strony były gotowe do tego, żeby można było wziąć właśnie z dorobku tych dzieci i podzielić się z innymi. To jest taka zasada jedności, z mojego weźmie i objawi. Po co? Po to, żeby rzeczywiście rosła miłość we wzajemnych relacjach rodzinnych i małżeńskich.